Dzień dobry, cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Kuchni ze Smakiem. Moi kochani smakosze, dziś zabieram Was prosto do Włoch, gdzie przygotujemy przepyszne spaghetti bolognese. Przepis jest bardzo prosty, ale nie taki oczywisty. Za chwilę o tym się dowiecie. Zobaczycie, jak przygotować takie spaghetti krok po kroku. Wcześniej jednak zachęcam Was do subskrypcji. Znajdziecie mnie również na Instagramie, Facebooku, a także TikToku. Ale nie zapomnijcie również kliknąć dzwoneczek, żeby być na bieżąco. Ja teraz zakładam swój fartuch i będziemy przygotowywać coś pysznego, coś włoskiego. Potrawę, która zachwyci Was smakiem. Zakładam fartuch i za chwilę pokazuję Wam, co tutaj mam na stole. Fartuch już założony, dlatego zerknijcie tutaj niżej, co jest potrzebne nam do przygotowania tego spaghetti. Zacznijmy od mięsa. Mamy tutaj mięso wołowe, a także wieprzowe, zmielone, naprawdę wysokiej jakości. Parmigiano Reggiano. Mamy również guanciale. Wy możecie użyć, o widzicie, osa nam się tutaj zadomowiła. Wy zamiast guanciale możecie użyć boczku. Potrzebne będzie nam również masło. Skoro spaghetti bolognese to jest seler naciowy, ja mam taki prosto z ogrodu, marchewka, passata pomidorowa. Ja dodaję jeszcze mleko, jednak jest to produkt opcjonalny. No i oczywiście, skoro mamy seler naciowy, mamy marchewkę, koniecznie dwie cebule. Bierzemy się za przygotowanie spaghetti, jednak wy, żebyście widzieli krok po kroku, jak go przygotować, nie będę chodziła z patelnią ciągle do kuchni, jednak przygotujemy go tutaj w multigrillu, żebyście wiedzieli krok po kroku, jak te składniki dodaję. Przygotowywanie spaghetti bolognese zaczniemy od warzyw, czyli umyjemy, obierzemy marchewkę, drobno ją posiekamy, cebulą to samo zrobimy i selerem naciowym. Ja teraz biorę marchewkę, idę ją szybko tylko umyć i za chwilę do Was wracam, obierzemy ją i drobno posiekamy w kostkę. Marchew mamy już umytą. Ja teraz sobie przestawię te wszystkie składniki tutaj na bok, bym mogła na naszym stole pokazywać krok po kroku, jak to spaghetti przygotować. Dlatego biorę teraz tacę ze wszystkimi składnikami, odstawię ją sobie, odstawię sobie ją tutaj na bok i bierzemy się za przygotowywanie spaghetti. Marchewka, seler naciowy i cebula. Aktualnie tych składników potrzebujemy. Przygotowanie zaczniemy od obrania i pokrojenia, tak jak wspominałam, marchewek.
Wszystkie warzywa kroimy w drobną kostkę. Ja teraz wezmę sobie obieraczkę, a także miskę. Marchewka jest już ubrana. Cebulę również w międzyczasie obrałam, dlatego teraz rozgrzeję sobie multigrilla. Wy rozgrzejcie swoją patelnię i będziemy za chwilę smażyć warzywa. Pokroimy je jednak wcześniej w drobną kostkę. Zacznijmy od marchewki. Jak już marchewkę pokroimy, będziemy kroić również drobno cebulę, a także seler naciowy. Wy użyjcie, jeśli nie macie takiego domowego selera naciowego, takiego po prostu ze sklepu, to są same łodygi bez tej zieleniny. A przepis na spaghetti nagrywam na prośbę z jednej moich tutaj obserwatorek. Jeśli wy chcecie jakiś przepis, bym wam nagrała, koniecznie dajcie znać w komentarzu. To świetny przepis, bym mogła pokazać wam, jak go przygotowywać, z tego względu, iż my, Polacy, spaghetti bolognese kojarzymy z tego, że jest to bardzo szybka potrawa. Mięso, sos pomidorowy czy to passata, gotujemy 20 minut, jest gotowe. A sekretem idealnego spaghetti bolognese jest jego długie gotowanie. To tak samo jak z naszym rosołem. Jeśli gotujemy go bardzo szybko, nie jest on tak aromatyczny, a jeśli poddamy go długiemu gotowaniu, jest naprawdę rewelacyjny w smaku. Marchewka jest już pokrojona, jak widzicie, w drobną kostkę. Teraz czas na nasze cebule. Na koniec pokroimy seler naciowy i wszystko razem będziemy smażyć. Ja teraz tą marchewkę przełożę sobie w miseczkę, bo chcę wszystkie warzywa wrzucić na raz po prostu do smażenia. Kroimy teraz cebulę. Również drobną kostkę. Cebulka jest już drobno pokrojona. Przełożę ją do marchewki.
Został nam tylko seler naciowy, także szybciutko go tutaj kroję. Wcześniej go umyłam. Jest jeszcze cały w wodzie. Jeśli nie znacie tego triku, jeśli jakieś myjecie zioła zielone, to pamiętajcie, po umyciu strzepcie o drugą dłoń i cała woda zostaje właśnie Wam na tej drugiej dłoni. Nasz seler już jest prawie suchy. Ja teraz go będę kroiła dość drobno. Nasz multigrill się już rozgrzał. Wy rozgrzejcie swoją patelnię. Ja teraz na ten multigrill będę wykładała masło. Moglibyśmy te warzywa usmażyć na guanciale. Na początku byśmy guanciale podsmażyli, ten tłuszcz by się wytopił. Ja jednak zacznę na początku od warzyw. Biorę tutaj, mam łyżkę masła. Jak widzicie, wszystko jest tu pięknie rozgrzane. I jak już się masełko nam pięknie rozpuści, zaczniemy wrzucanie naszych warzyw. Marchewka, cebula, a także seler naciowy. Czas na wrzucanie. Masełko już praktycznie nam się rozgrzało. Teraz wrzucam wszystkie warzywa i całość czekamy, aż nam się pięknie podsmaży. Ja przykryję go tutaj i czekamy około 15 minut. Nasze warzywa już pięknie się podsmażyły tutaj, dlatego do środka dodamy guanciale. Jeśli wy nie macie w swojej kuchni guanciale, dodajcie boczek. Ja tutaj warzywa, jak widzieliście, podsmażam na maśle. Jeśli macie dobrej jakości oliwę włoską, również możecie tutaj dodać. Wrzucamy teraz nasze guanciale do środka. Czekamy, aż ono nam się wytopi i za chwilę do środka dodamy również mięso. Ja tutaj mam 1 kg mięsa, 600 gramów mięsa wieprzowego, a 400 gramów mięsa wołowego. Jeśli chcecie, róbcie spaghetti z samej wołowiny lub z samej wieprzowiny. Ja lubię pomieszane mięso.
Czekamy teraz, aż nasze guanciale wytopi swój tłuszcz i będziemy dodawać, tak jak wspominałam, mięso 1 kg. Dodajemy tutaj tak dużo mięsa z tego względu, że spaghetti bolognese robię bardzo rzadko. Bardzo rzadko z tego względu, że będę je później gotowała na małym ogniu, a tak szczerze mówiąc wolno warzę przez 5 godzin. Ale te 5 godzin jest warte swojego smaku. To tak samo jak wspominałam Wam z rosołem. Rosół gotowany przez 5 godzin jest tęgi, rewelacyjny. Przekonacie się o tym sami, jak wypróbujecie ten przepis. Chodźcie tutaj bliżej, bo myślę, że nasze guanciale się już pięknie wytopiło. Będziemy dodawać teraz mięso mielone. Ja tutaj mam mięso przykryte, bo osy nas atakują. Mięso wkładam teraz tutaj do środka. Czekam, aż ono nam się pięknie podsmaży i uwaga, do mięsa będziemy wlewać mleko. Na taką ilość mięsa i wszystkich składników wleję tutaj około 125 ml mleka, a później zalejemy podsmażone wszystkie składniki passatą pomidorową. Niektórzy z Was, niektórzy Włosi gotują bolognese mieszając passatę razem z koncentratem pomidorowym lub całe pomidory mieszają z koncentratem pomidorowym. Ja dzisiaj przygotuję spaghetti bolognese tylko i wyłącznie z passaty pomidorowej. Nasze mięso już jest pięknie podsmażone, dlatego teraz, by nadać mu niesamowitej kremowości, by to spaghetti było naprawdę kremowe, wlewam tutaj 125 ml mleka. Gotuję je jeszcze przez jakieś 3 do 5 minut i za chwilę będziemy wlewać passatę pomidorową. A już później zostaje nam tylko czekanie, czekanie i czekanie. A w międzyczasie, w tym czekaniu pokażę Wam, jak szybko otworzyć makaron spaghetti. Także zaraz Wam kilka innych ciekawostek. Mam tutaj 800 gramów passaty pomidorowej. Wlewam ją teraz do naszych podsmażonych składników. Zobaczcie sami. I teraz wszystkie składniki dokładnie mieszamy. Zobaczcie, jak się to teraz prezentuje. Teraz te wszystkie składniki przełożę do wolnowaru. Wy ustawcie sobie najmniejszą moc palnika i gotujcie na małym ogniu przez 5 godzin. Po 3 godzinach możecie już spróbować doprawić solą i pieprzem, ale gwarantuję Wam, że po 5 godzinach jest ono najlepsze. Ja już rękawice założyłam, dlatego biorę teraz nasze spaghetti, które będzie się teraz w wolnowarze gotować. Przełożę je i ustawię na 5 godzin.
Mamy nasze tutaj spaghetti, dużą, i przelewamy je tutaj do naszego wolnowaru. Wy to róbcie w garnku, jeśli nie macie wolnowaru. Za chwilę już ustawiam wolnowar na 5 godzin. Tylko podłączę go do naszego przedłużacza. I uwaga, ustawiamy sobie czas 5 godzin i zamykamy pokrywkę. Wolnowar jest już ustawiony na 5 godzin, zobaczcie sami tutaj bliżej. I w takim razie widzimy się, aż nasze spaghetti bolognese się zrobi. Ale w międzyczasie umyjmy sobie, ja sobie umyję kuwingsę tego multigrilla, bo chcę ugotować przy Was ten makaron spaghetti, by pokazać Wam, że będziemy go wyciągać prosto z wody i mieszać z naszym gotowym sosem. Zobaczcie, ja mam tutaj opakowanie spaghetti. Pokażę Wam teraz, jak w prosty sposób otwieramy takie opakowanie, by móc go później fajnie przechowywać. Jeśli chcecie, Wy możecie przygotować swój domowy makaron. Spaghetti nie przygotujecie, ale możecie przygotować makaron tagliatelle na jedno jajko, 100 gramów mąki. Zobaczcie teraz, jak ja otwieram. I nasze opakowanie jest już otwarte. Wyjmujemy odpowiednią część, jaką potrzebujemy makaronu, a kolejną zostawiamy, związujemy i przechowujemy dalej. Jeśli chcecie, oczywiście możecie przełożyć do jakiegoś szklanego naczynia. Miałam Wam pokazać, jak gotuję makaron, jednak zrobię to później, z tego względu, że mam tutaj jedno łącze przedłużacza. Postawię sobie tylko, mam tutaj umyte naczynie, wlałam wodę i widzimy się za te 5 godzin, jak nasz już sos się ugotuje. Zerknijmy tutaj może na chwilę do sosu. Upłynęło dosłownie 10 minut. Powoli nam się wolnowar nagrzewa i za chwilę będzie to pięknie prykało. Witam się z Wami po 4,5 godzinach gotowania. Zobaczcie, zostało nam 28 minut, ostatnie 28 minut. Ja Wam jeszcze tutaj nie pokażę, jak wygląda nasz sos bolognese. W tym momencie, mimo że zostało 28 minut, ja odłączę wolnowar. On nam ostygnie, a w międzyczasie dojdzie nam sos do końca, przez te 20 minut, a w międzyczasie Podłączę multigrilla, żeby nam się woda zagotowała i żebyśmy mogli ugotować makaron. Ja podłączam multigrilla, wy nastawcie teraz wodę w garnku. Będziemy gotować wodę i za chwilę będziemy razem gotować makaron. Sos wyszedł świetny, za chwilę go doprawimy i będziemy cieszyć się smakiem. Jeśli chcecie, oryginalnie, tradycyjnie do tego sosu bolońskiego jest dodawane wino. Kiedyś tradycyjnie dodawali tylko i wyłącznie białe wino, później zaczęto zmieniać i dodawać czerwone wino. Jak widzicie, to bardzo długotrwały proces. Takie tradycyjne spaghetti bolognese to naprawdę czasochłonny proces, dlatego nie zdziwcie się, dlaczego we Włoszech tyle ono kosztuje. My będziemy dzisiaj to spaghetti podawać z takim tradycyjnym spaghetti, makaronem spaghetti. Wy, jeśli możecie, jeśli macie, przygotujcie sobie makaron tagliatelle, bo ten sos jest ciężki i on o wiele lepiej będzie Wam się zatrzymywał na Waszym makaronie. I bardzo często we Włoszech jest podawane takie ragu zamiast makaronu spaghetti, żeby właśnie ten sos pięknie osadzał się na makaronie i żeby ta potrawa była jeszcze bardziej aromatyczna. I ze spaghetti bolognese jest tak samo jak z naszym rosołem. Tyle ile kucharek, tyle ile kucharzy, tyle ile gospodyń domowych, tyle różnych przepisów. Mam nadzieję, że ten przepis mój się Wam spodoba i będziecie wykorzystywać go w swojej kuchni. Jeśli macie swoje jakieś tipy w przygotowywaniu sosu, to koniecznie podzielcie się z nimi. Ja Wam koniecznie w opisie jeszcze wstawię przepis na spaghetti carbonara, który się uczyłam właśnie we Włoszech i mam nadzieję, że ono Wam się spodoba. Wiem również, że obserwują mnie tutaj osoby mieszkające we Włoszech, także pozdrawiam Was serdecznie i mam nadzieję, że chociaż w 80% pokazałam, jak przygotować takie tradycyjne spaghetti. Wy bardzo chętnie usłyszę Waszych rad i koniecznie podzielcie się swoimi przepisami. Nasza woda już powoli zaczyna się gotować, także wrzucam makaron do wody i czekam, aż się nam ugotuje. Nasz sos boloński jest już gotowy, teraz będę doprawiać go solą. Wsypię tutaj jedną łyżeczkę soli. Całość dokładnie wymieszam i zobaczcie, jak on prezentuje się po 5 godzinach duszenia na wolnym ogniu.
Makaron już nam się dogotowuje, dlatego ja teraz ściągam nasz sos z wolnowaru. Przełożymy go tutaj, bo za chwilę będziemy wkładać prosto makaron do sosu. Zobaczcie, jak się nam pięknie gotuje makaron. Za chwilę będziemy go wyciągać i przekładać do sosu. W tym momencie przygotujcie sobie parmigiano reggiano. Przygotujcie sobie ser, zetrzyjcie go. Ja już mam tutaj ser starty. Będziemy nim posypywać nasze spaghetti bolognese. Jak możecie zauważyć, u mnie dzisiaj bardzo wieje. Miałam tutaj kwiatki postawione, jednak wazony zostały zwalone na ziemię dwukrotnie, dlatego postawiłam je na ziemię, one znowu zostały przewrócone i szkoda mi ich stawiać z powrotem, bo to porcelana Włocławek, a także Chodzież, także następnym razem będą mi tutaj towarzyszyły. Ja teraz sprawdzę, czy makaron jest gotowy i za chwilę będę przekładać go bezpośrednio do naszego sosu. Przed chwilą próbowałam makaronu i jest on już gotowy, dlatego bezpośrednio łyżką będę przekładała go do naszego sosu. Pamiętajcie, pod żadnym pozorem nie przelewajcie makaronu gorącą wodą czy oliwą. Zobaczcie, makaron wykładam do naszego sosu, a jak tylko przełożę cały makaron, będziemy wszystko razem mieszać. Zostanie nam tylko położenie makaronu na pięknym talerzu, posypanie go, tak jak mówiłam, i to wszystko. Zobaczcie, mieszamy nasz makaron spaghetti z pysznym sosem bolońskim. Doprawcie go według swoich upodobań smakowych. Ja dodałam tylko tutaj sól. Nasze spaghetti jest pięknie wymieszane. Teraz nakładam gotowe spaghetti bolognese na nasz talerz i za chwilę się widzimy i pokażę Wam, jak wygląda efekt końcowy. Ja już makaron wymieszany z sosem nałożyłam, ale pamiętajcie, że po bokach zostaje nam dużo sosu. Także sos wyłóżcie sobie na wierzch makaronu. Za chwilę całość posypiemy serem i nasze pyszne spaghetti będzie gotowe. Zobaczcie teraz tutaj do środka, do naszego naczynia, w którym był gotowany sos. Zobaczcie, ile tego tu jeszcze mam, także cała rodzina będzie zachwycona. Ja niestety zjem tego spaghetti tylko trochę, z tego względu, że mamy tutaj seler. Ja na selera mam uczulenie, ale mam nadzieję, że Wy nie macie uczulenia na selera i będziecie mogli cieszyć się smakiem razem ze swoją rodziną.
Mam tutaj teraz ser. Zapraszam Was tutaj bliżej. Mam nadzieję, że wiatr na mnie nie przeszkodzi. Dodam jeszcze trochę więcej sera. O! Jednak wiatr nam przeszkadza. Słuchajcie, schowam się trochę, gdzie nie ma wiatru. Posypię pięknie nasze danie i pokażę Wam efekt końcowy.
Mieszkał raz w koszarach młodziutki kadecik, miał trzy szarabara.
Moi kochani smakosze, pyszne spaghetti bolognese jest już gotowe. Widzicie, jak ono rewelacyjnie wygląda? Mam nadzieję, że skusiłam Was i przygotujecie je w swojej kuchni. Tak jak wspominałam wcześniej, to tylko jedna bardzo duża porcja. Tutaj poniżej mam jeszcze bardzo, bardzo dużo tego spaghetti. A to tylko dlatego, że ja bardzo rzadko go przygotowuję przez ten długi czas przygotowywania. Żeby tradycji stało się zadość. Ja teraz skosztuję go, będę cieszyła się smakiem. Wy również go przygotujcie w swojej kuchni. Cieszcie się smakiem razem ze mną, razem ze swoją rodziną. My widzimy się już jutro. Do zobaczenia! Cieszcie się smakiem razem ze mną!